Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj odcinek lampowy. Kiedyś wspominałem o tym, że mam kilka lamp do rozbiórki. Więc lampy sobie damy na bok. Wjeżdża <clears throat> waga 278 gram, 590, 1596 gram. Po złotówce złoty 60. Jakbyśmy je tak sprzedali. I sprawdzimy zaraz sobie, ile można by było na tym zarobić, jak to rozbierzemy. Więc ja se chowam wagę i zaczynamy się bawić. Do zobaczenia za chwilę.
Tak to wygląda. Tu i tu trochę stali, aluminium, trochę miedzi i dwa kawałki mosiądzu pobiału. Pewnie tego nie pokażę, ale jest. Przełożymy to i wyciągamy wagę.
Wyłączymy sobie oświetlenie. No i dobra. 208 gram stali po złotóweczce. 21 groszy. Teraz aluminium mix 400 gram, 6,20, 2,48. Już mamy 2 zł 69 groszy. Mosiądzu nam nie pokaże. I 4 gramy miedzi. 34, 40, 14 groszy. Całość 2,83 i tej lampy niestety nie rozebrałem. Nie chciałem jej tutaj jakoś tam katować, prysnęłem, ale to wszystko jest tak pordzewiałe, że zostanie na następny raz. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Na razie.